Niech żyje Jezus! W dzisiejszym odcinku z cyklu Poniedziałki ze świętym Maksymilianem przyjrzymy się niezwykłemu zjawisku, duchowym więziom łączącym świętą Teresę od Dzieciątka Jezus i świętego Maksymiliana Maria Kolbe. Choć żyli w różnych czasach i w różnych częściach Europy, ich życie i misja wypełnione były miłością do Boga, Maryi i bliźniego. Zostań ze mną, by odkryć, jak te dwie wielkie postacie mogą inspirować nas w codziennym życiu. Dziś, dzień przed wspomnieniem świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, a w poniedziałek ze świętym Maksymilianem mamy wyjątkową okazję, aby zgłębić ich wspólne wartości i duchowość. Zanim przejdziemy do dzisiejszego tematu, chciałbym Cię serdecznie zachęcić do zasubskrybowania naszego kanału. Kliknij przycisk subskrybuj, aby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami, które pojawiają się tutaj w poniedziałki, środy i piątki. Jeśli podoba Ci się to, co robimy i chcesz nas wesprzeć, zobacz szczegóły na naszej stronie internetowej oraz kliknij łapkę w górę. To mały gest, który pomaga nam dotrzeć do większej liczby osób i szerzyć piękne przesłanie wiary. A teraz przejdźmy do naszego dzisiejszego tematu. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus i święty Maksymilian Maria Kolbe charakteryzowali się głębokim oddaniem Matce Bożej. Teresa z Lisieux widziała w Maryi swoją duchową matkę i ufnie oddawała jej swoje troski. Jej życie modlitewne i zaufanie do Maryi były fundamentem jej duchowości. Z kolei Maksymilian Maria Kolbe, założyciel Rycerstwa Niepokalanej, nie tylko propagował kult Matki Bożej, ale też całkowicie oddał jej swoje życie, oddając je w ofierze za innego człowieka w obozie w Auschwitz. To właśnie miłość i ofiara stanowią kolejną kluczową cechę ich duchowości. Teresa żyła według zasady małej drogi, ofiarując Bogu małe, codzienne czyny z wielką miłością. Maksymilian Kolbe, oddając swoje życie za Franciszka Gajowniczka, pokazał nam, jak wielką moc ma ofiara za drugiego człowieka. Obydwoje święci uczą nas, że prawdziwa miłość często objawia się w małych gestach oraz w gotowości do poświęcenia się dla innych. Duchowość ich życia nie kończy się na osobistym oddaniu. Oboje mieli silne poczucie misji ewangelizacyjnej. Święta Teresa poprzez swoje pisma, w tym Dzieje duszy, inspirowała ludzi do głębszego życia duchowego, podczas gdy święty Maksymilian dzięki swojej działalności wydawniczej szerzył chrześcijańską wiarę i kult Maryi wśród wiernych. Ich pragnienie, aby przybliżyć innych do Boga, odzwierciedlało się w każdym ich działaniu.
Kolejnym ważnym elementem ich wspólnej drogi jest idea duchowego dzieciństwa. Teresa głosiła, że zaufanie Bogu i przyjmowanie Jego woli z pokorą jest kluczowe w życiu każdego wierzącego. Maksymilian Kolbe również żył w zgodzie z tą ideą, oddając swoje życie w ręce Bożej Opatrzności. Ich przykład uczy nas, jak ważne jest, by w każdej chwili życia ufać Bogu i polegać na Jego prowadzeniu. Warto wspomnieć o żywym nabożeństwie tych świętych do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Święta Teresa z Lisieux pisała wiersze dla Najświętszego Serca, a Maksymilian Maria Kolbe chciał przez Niepokalaną przyprowadzić wszystkich do Serca Jezusowego. Nie możemy zapominać, że ich nauki są prawdziwym wezwaniem do działania w naszym życiu. Jak możemy żyć ich przykładem w codziennych sytuacjach? Czy w naszych małych czynach dostrzegamy możliwość ofiary? Czy oddajemy Maryi nasze modlitwy i działania? Święta Teresa i święty Maksymilian pokazują, że nawet najmniejsze gesty miłości mogą mieć ogromne znaczenie. Czy zdawałeś sobie z tego wcześniej sprawę? Zachęcam Cię do refleksji nad tym, jak możesz wprowadzić ich duchowość w swoje życie. Może to być modlitwa do Matki Bożej, mały gest dobroci wobec bliźniego, czy też większa ofiara dla innych. Jeśli ten temat jest dla Ciebie ważny, zostaw komentarz poniżej, podziel się tym filmem z innymi i zasubskrybuj kanał Apostolatu Najświętszego Serca, aby nie przegapić kolejnych odcinków dotyczących kluczowych kwestii duchowych i moralnych. Na koniec zachęcam Cię do modlitwy o to, abyśmy potrafili żyć według przykładów świętej Teresy i świętego Maksymiliana w duchu miłości, ofiary i zaufaniu do Boga. Dziękuję, że spędziłeś ze mną ten czas. Do zobaczenia w następnym odcinku. Niech Cię Pan Bóg błogosławi. Jeśli chcesz być informowany o kolejnych odcinkach, to kliknij przycisk subskrybuj i dzwoneczek powiadomienia, aby żadnego nie przegapić.